Miejscowość Tręby Stare w powiecie konińskim była celem klasycznego rajdu pojazdów kolekcjonerskich, który w sobotę trzynastego września wyruszył z Ostrzeszowa. To kolejna inicjatywa Stowarzyszenia Klasyki na Ziemi Ostrzeszowskiej, służąca integracji środowiska miłośników motoryzacji w naszym regionie. Już po raz kolejny w takiej właśnie konwencji przebiegało zakończenie sezonu. Z reguły jednak meta zlokalizowana była na terenie powiatu ostrzeszowskiego.
W tym roku zrobiliśmy to troszkę dalej, bo trasa ma sto pięćdziesiąt kilometrów i jest to też troszkę odmienna forma zabawy niż zlot, ponieważ tutaj na zlocie przyjeżdżamy tylko na plac i wszystko dzieje się tutaj, a w przypadku rajdu sama trasa jest, jest tym głównym programem po prostu, bo są po drodze zadania, można zobaczyć ciekawe miejsca.
Na każdym z wyznaczonych przystanków uczestnicy mieli do wykonania zadanie wymagające wiedzy i różnorodnych umiejętności. Okazji do rywalizacji i świetnej zabawy nie brakowało.
Jedną z prób sprawnościowych jest konkurencja, która już tutaj raz się odbywała na zlocie tutaj na R S-ie, czyli dojazd do styropianowej ściany. Osoba, która dojedzie najbliżej jednym zatrzymaniem, po prostu będzie miała tam odległość najkrótszą, ale nie uderzy w styropian, no to wygrywa, tam są trzy miejsca nagradzane. Natomiast są dwa konkursy fotograficzne internetowe, gdzie trzeba zrobić zdjęcie w jednym konkursie na tle jednego z zabytków bądź murali w Ostrzeszowie tutaj. I jedno miejsce jest w Kaliszu, jest taka chińska altanka Pagoda. I na tej altance też trzeba zrobić zdjęcie załogi. No i tutaj liczy się kreatywność, tutaj komisja będzie wybierać najciekawszy, najciekawsze zdjęcie. Na samym końcu na mecie czeka nas jeszcze konkurs do wygrania, będzie Romet Wigry, Wigry trzy. I tu wygra osoba, która tym rometem w najdłuższym czasie przejedzie odległość około piętnastu do dwudziestu metrów.
Na starcie rajdu stanęli zarówno stali bywalcy wydarzeń organizowanych przez Klasyki na Ziemi Ostrzeszowskiej, jak również nowe twarze. Wszyscy przyjechali pojazdami, które bez cienia przesady nazwać można motoryzacyjnymi perełkami, unikatami, których spotkanie na polskich drogach jest prawdziwą rzadkością. Dlaczego na metę wybrano właśnie Tręby Stare?
Ja wcześniej jeździłem tam na wakacje i podobało mi się to miejsce, a kiedyś byłem przy okazji na zlocie dosłownie pięć kilometrów dalej i zabrałem kilka osób, moich znajomych z tego zlotu. Mówię, ja was, wam pokażę fajną plażę. Pojechaliśmy tam, zrobiliśmy sobie zdjęcie na tej plaży, stały wtedy cztery maluchy i ktoś z tej ekipy powiedział, kurczę, zróbmy tu zlot. To było sześć lat temu, jak świeżo K N Z O w ogóle zaczęło istnieć. No i mówimy, dobrze, no może kiedyś zrobimy. No i teraz doszliśmy do tego, że, że jesteśmy to w stanie zrobić. No i po prostu to nastąpiło. A w ramach ciekawostki powiem, że w tym roku pojechaliśmy tam na wizję lokalną. Dokładnie w równe sześć lat od zrobienia tego zdjęcia yy, początkowego, który, od którego się zaczęła ta myśl, żeby zrobić tam rajd. Bo też wieczorem przyjechałem, wziąłem telefon i widzę wspomnienie. Sześć lat temu zrobiłeś tam to zdjęcie. Mówię, o kurczę, a to nie było planowane. To wyszło, że równo po sześciu latach się tam znaleźliśmy i padła decyzja, padła rezerwacja tamtego ośrodka i zaczęła się procedura.
Niestety to być może ostatnia okazja na spotkanie w jednym czasie i miejscu tak wielu wyjątkowych samochodów. Imprezą tą Stowarzyszenie Klasyki na Ziemi Ostrzeszowskiej kończy tym razem nie tylko sezon, ale jednocześnie też swoją sześcioletnią działalność.
Jak kiedyś przyjdzie, przyjdzie chęć i siła, żeby to pociągnąć, to myślę, że, że jeszcze coś zrobimy, ale nie obiecujemy, że będzie za rok, za dwa, za trzy, zobaczymy. To wszystko zależy po prostu od przede wszystkim też tego czasu, no bo jak wiadomo, no, no nie każdy ma go aż tyle, żeby się tak mocno angażować. No i też trzeba, my to rozumiemy, że, że nie wszyscy nasi członkowie też y, są w stanie y, się tak oddać temu. Dlatego chcemy poczekać, jeżeli po prostu będzie, zbierze się znowu grupa, która będzie chciała to organizować, no to być może wrócimy.
Trzymamy zatem kciuki, aby była to jedynie przerwa w działalności i to niezbyt długa. Zainteresowanie wydarzeniami odbywającymi się pod szyldem Klasyki na Ziemi Ostrzeszowskiej wskazuje bowiem na to, że wśród mieszkańców istnieje duże zapotrzebowanie na tego typu propozycje.
Zapraszamy kolejną ekipę.